Okej, jak dotrzemy, obracamy się na most w kierunku
Ida, sprawdź miejscowość Celle, czy tam też jest wróg.
Desantujemy się, wodny po prawej, ja po lewej.
Tutaj Ida przyjąłem.
Jest.
Mamy wroga w Kleine Hellen oraz Hohentor.
Pali się, znaczy się, szajse.
Okej.
Jesteśmy?
Tak.
Dobra, desant od drzwi zaczynamy. Lecieć,
Cezar rusza do punktu Cezar, natomiast cała reszta do punktu W trzy, który jest dalej na, miejsco- na skrzyżowaniu miejscowości Celle.
Po kolei. Na prawo, na prawo. Dwójka.
Tutaj Ida, miejscowość Celle jest czysta, na północ od Celle wszystkie miejscowości z lewej i z prawej są zadymione i widzę kilka ciężarówek, mnóstwo piechoty.
Zrozumiałem. Cezar, most, nie przekraczaj na drugą stronę rzeki.
Heinrich, tutaj Anton, nie widzę
Ubezpieczasz drugą stronę od północy.
Pojazdu, ja nie mam.
Cała, natomiast cała reszta ruszamy dalej w kierunku wschodnim do punktu W trzy.
Heinrich, tutaj Anton, nie widzę punktu W trzy.
Teraz widzisz?
Tak, teraz widzę.
Na godzinie drugiej mamy dym i ciężarówkę.
Jedziemy.
Strzelec wyborowy, po obserwuj tą ciężarówkę. E, Przeciwnik przy ciężarówce.
Tutaj
Przeciwnik przy ciężarówce.
Wysokości muru przeciwnik.
Potwierdzam pojazd.
Zrozumiałem, Emil. Emil, wycofaj się, wycofaj się do punktu E jeden, punkt E jeden, wycofaj się do niego.
Jest aktualnie strzelec Hose.
Berta, rusz!
Już akcja, że się opatrujesz. Nie opatruję się.
Na ciężarówki są kontakty.
Strzelać tą ciężarówkę. Ostrzelać ciężarówkę na czterdzieści.
Anton, Anton, zabezpieczyć most na północ od punktu W trzy.
Okej, zrozumiałem, przymie...
Berta. W punkcie W trzy.
Dojeżdżamy.
Zrozumiałem. Julius, rozstaw się gdzieś bardziej na południu, punkt medyczny, bądźcie w gotowości.
To nasi w tym helikopterku?
Tak, nasi. Jeszcze jeden przy tej ciężarówce na czterdzieści był.
To Julius przyjąłem.
E, druga ciężarówka, kolejna ciężarówka na trzydzieści w krzakach. Panowie, kolejna ciężarówka trzydzieści w krzakach, trzydzieści w krzakach, bo puszcza tam tracery.
Anton, czy widzisz jakieś cele po drugiej stronie rzeki?
Jeszcze nie dobiegłem na stanowisko, z którego mógłbym obserwować cele na drugiej stronie rzeki.
To ruszać się.
To się ruszam.
Berta, Berta, a bądźcie w gotowości, zaraz będziecie przekraczać rzekę przez most. Nie oddalać się od pojazdu, bądźcie w gotowości.
Ida dla Heinrich, zgłoś.
Podsuńcie ten pojazd do przodu, podsuńcie ten pojazd do przodu, aby miał
No dawaj.
E, oznaczyłem na mapie postojowe ciężarówek plus piechotę.
ostrzał.
Zrozumiałem.
Kontakt trzydzieści pięć, zmieniam magazynek.
Ta, uwaga, trzydzieści pięć, pojazd trzydzieści pięć.
Cezar, tu Heinrich.
Zgłaszam.
Więcej.
Jesteście w stanie przebić się na drugą stronę rzeki?
Tak jest, postaramy się to zaraz zrobić.
W takim razie wykonać, zająć obrzeża miasta Klein Heichel.
Pod ostrzałem.
Okej, pojazd osłania, piechota, przebiegamy na drugą stronę miejscowości, na drugą
Anton, zająłeś już te stanowiska ogniowe?
Tak, zająłem moi snajperzy eliminują kontakty na drugiej stronie rzeki.
stronę mostu.
Może ja będę jechał powoli, zapewniłbym osłonę.
Okej, przyjąłem. W takim razie Berta!
Berta zgłasza.
Pokrywaj ogniem, pokrywaj ogniem.
Berta, ładuj się na pojazd, przejeżdżacie przez most i zajmujecie... E... Wróć, wróć, wróć.
Po przeskoczeniu na lewą stronę mostu, w nieckę po lewej stronie.
Okej, przyjąłem.
Dobra.
Pojazd pokryj ogniem zaporowym tamten biały dym.
Berta, słuchaj, jedziesz prosto na trzysta pięćdziesiąt od twojej aktualnej pozycji przez rzekę, nie przejeżdżasz przez most, płyniecie rzeką. Desant na wybrzeżu.
Zrozumiałem.
Strzela się do cywila, ten przewodzie to cywil. Dostałem jednego.
Uwaga, cywile są w mieście.
Potwierdzam.
Wodny, bierz swoich ludzi i zajmuj pierwsze skrzyżowanie.
Ida, Ida, zgłoś.
Tak jest, przyjął, będziemy obchodzić od, od zachodu.
Tutaj Ida zgłasza.
Ida! A... Wyląduj na południe od punktu W trzy.
Ta, przygotować się K M na tą ciężarówkę w gotowości.
Tutaj Ida przyjąłem, mogę jechać.
Ciężarówka ruszyła.
Pokryć ogniem tą ciężarówkę, pokryć ogniem.
Tutaj Emil, ruch miejscowości. Toczyła się walka.
Miki Maki.
Mike, żyjesz?
Emil, daj szerszy komunikat.
Żyję, żyję.
Tutaj Emil prawdopodobnie między naszymi
Zoltan dostał.
Cezar, czy jesteś w kontakcie ogniowych z wrogiem?
Żyje.
Powtórz.
Zoltan nie żyje.
Cezar, zgłoś do Heinrich.
Zgłasza, zgłasza, zostaliśmy zdekonspirowani, mamy jednego zabitego.
Zrozumiałem.
W tym dymie ktoś był, nie wiem czy już leży, czy
Dobra, K M, zajmij się dymem, niech ktoś złapie tego rannego, co tu ponoć jest.
Tutaj nie żyje.
Spoiler, przejmij Karla Gustawa.
Granat, granat, granat!
Tutaj Emil, Ruksmith jest w północnej części miejscowości, przemieszcza się na południe.
Dzięki za informację.
Okej, żeby wybuch.
Berta, przystępujesz już do ataku?
Ktoś jest jeszcze ranny?
Berta ja się przyjął, podchodzi pod ale nie wiem, czy ktoś tu jeszcze...
Zrozumiałem, Cezar, zajmuj skrzyżowanie punkt C pięć.
Tak, wraz z towarzystwem przenieśliśmy się wzdłuż y, skraju lasu troszeczkę na północ.
Ida dla Heinrich, zgłoś.
E, będę potrzebował medykamentów.
Trzymaj. Cezar dla Heinrich.
Okej, przyjął, a gdzie wy jesteście dokładnie, bo kurczę, zaniepokoiły nas strzały z północy.
Cezar dla Heinrich.
O fuck.
Nie widzę skąd.
Cezar.
Na trzy jakieś niecałe.
Cezar dla Heinrich, zgłoś. W takim razie wycofaj się mniej więcej na skrzyżowanie. Juliusz, słyszałeś, udziel w miarę możliwości pomocy medycznej grupie Cezar.
Ciężarówka
Juliusz przyjęła.
Anton, jak u was?
Wyel- wyeliminowaliśmy większość kontaktów, widzimy cywili biegających w mieście, na razie u nas czysto.
Zrozumiałem.
Zaraz się
Berta zamelduj za miejscu do Winza.
Zakładam bandaż.
Okej.
Berta przyjął, przystępujemy do sprawdzenia miejscowości.
Zrozumiałem. Idę na daj komunikat.
Tutaj Ida, zrobiliśmy jeszcze przelot przez Eversen, jest czyste.
Okej, Okej, wodny, sprawdź, czy tam ludzie żyją i osłaniajcie zachód.
Natomiast próbowaliśmy od strony północnej przelecieć e, miejscowość Woli, dostaliśmy ciężki ostrzał, prawdopodobnie tam jest jedna D S K.
Okej,
E, trochę piechoty, pojazd przemieszcza, przemieszczający się Od centrum na południe od Woli.
Mogę
Ja ci nie mogę.
Nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest, w każdym razie to ciężarówka z czymś.
Ale ja mogę. A nie, nie mogę.
Nie zdołaliśmy dojść do Missendorf ze względu na ostrzał.
Zoltan nie żyje, jest
Rozumiałem, w takim razie utrzymuj się mniej więcej w punkcie W pięć i na wschód od punktu W pięć.
Powtórz?
Tak jest, wykonamy ten rozkaz, jeszcze raz spróbujemy zrobić dalszy przelot do tych miejscowości.
Dobra. Odciągam go do tyłu.
Okej, przyjąłem.
Nie, wstrzymaj dwój lot, utrzymuj się na wschód od punktu W pięć.
Tak jest, przyjąłem.
Emil do Heinrich, uważaj, żeby coś z tej miejscowości Woli się nadjechało na ciebie. Berta, zająłeś miejscowość?
Tutaj Berta.
Berta, czy zająłeś miejscowość?
No, już uzyskałem przytomność.
Tutaj Berta, dojechaliśmy do ostatnich zabudowań, mamy na północ na drugim brzegu kontakty.
Przyjąłem, czy zająłeś Cudawińzen na południowej stronie brzegu?
Przyjąłem, aczkolwiek jeszcze nie sprawdziliśmy wszystkich budynków.
Przyjąłem. Anton, zwijaj manatki, ruszaj do punktu A siedem. Cezar, co u was, wycofaliście się?
Okej, wróciłem świadomość.
Wszyscy cali?
To wygląda.
Tak.
Tak.
Dobra.
Potwierdzam.
E, wodny e, i asystent łapać tamtych na plecy, znaczy asystent Just, znaczy łapać rannych i wycofujemy.
Cezar, zgłoś.
Mamy tylko jednego rannego chyba.
Gdzie oni są?
Dwóch. Z Akselatem.
Gdzie? Gdzie jest Axel?
E, tu Cezar, mam rannych, właśnie wycofuję ich do tyłu na skrzyżowanie.
Okej, przyjął czas, łap Axela.
Zrozumiałem.
Są do tyłu, cofamy. Okej, wszyscy wokół rannych, bierzemy ich na plecy i wycofujemy.
Do kogo brać?
No Axela, Axela!
Okej.
Tutaj towarzysz.
Podnoszę go.
On nie żyje, towarzyszu.
Cofamy się, cofamy, Sony i, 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 i... Towarzysz.
Widzę przecież.
Jak wy nas ominęliście?
To Julius, na zachodniej części miejscowości Winston na drodze jest ciężarówka pełna kontaktów.
Przyjąłem, Julius. Julius, e, utrzymuj się w punkcie W pięć na skrzyżowaniu i udziel pomocy rannym.
Trzymaj się,
Jak dotrą.
Przyjąłem.
Dobra, odbijamy na wschód.
Julius, czy ta ciężarówka była w ruchu w naszym kierunku?
Nie, ta ciężarówka stoi na środku drogi.
Nie idź w kierunku światełka, spoiler.
Kontakty siedzą, jak gdyby nigdy nic, a wokół jest strzelanina.
Zrozumiałem.
Dobrze. Dochodzimy do lekarza.
Anton w punkcie A siedem.
Zrozumiałem, ustawić Anton obronę na północ, tak samo.
To gadanie o światełku to jest jeden wielki spoiler.
Bert- Anton, także ta, pamiętaj o tym, o tym południu, ustaw czujkę.
Pamiętam.
Nie, nie wychodź, nie wchodź tu w te gęste drzewa, w lewo od nich na pewno. Dobra, zmieniamy kierunek na dokładnie południe. Jules, podjedź wzdłuż drogi e, tej, która idzie na zachód. My będziemy podchodzić do niej, zabierzesz rannych.
Ida dla Heinrich, e, jesteśmy w obwodach noży pomiędzy punktem W cztery a W pięć.
Wiem, no nie wiem czemu.
Bartek, przyjąłeś, zgłoś.
Może warto by to sprawdzić.
Tutaj Berta również jestem ranny, zaraz kontakt radiowy może się ze mną urwać od
Zaraz, zaraz, niech musimy załadować rannych najpierw.
Zrozumiałem, Anton, udziel pomocy bezpośredniej grupie Berta, wycofaj ich rannych na południe od Lewicy.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Anton, jak przyjąłeś?
Zrozumiałem, Heinrich. Po prostu mam trochę zapierdzielone.
Okej, załadować rannych i zbiórka po prawej stronie drogi.
Cezar, zgłoś dla Juliusa.
Zgłasza Cezar.
Cezar, jaka jest wasza aktualna pozycja, ponieważ nie możemy was zlokalizować?
Bo jesteśmy w C, nawet nie weszliśmy do miejscowości, a wy chyba tam wjechaliście medewakiem.
Julius, przyjąłem.
Załadowani ranni?
To jest.
Okay. Tu Cezar, odsyłam wóz z rannymi do punktu W pięć.
Zrozumiałem, Julius, miałeś oczekiwać w punkcie W pięć, miałeś się nigdzie stąd nie ruszać.
Jules, zawracaj i jedź do W pięć z rannymi, tam ich dostarczy Ludkowi i zostaw.
Nie zrozumieliśmy się co do skrzyżowania.
Przyjąłem.
Widzę naszych przy sanitariusz, no przy tym medycznym.
Okej, rozciągnąć się w linię. Eee, czy kogoś tam nie brakuje? A nie, towarzysz w krzakach.
Dobra, jadą do nas chyba.
No, jedźcie dalej. Świetnie.
Julius, zabieraj się tym medewakiem do W pięć, tam są już ranni.
Okay.
Julius.
Julius. <laughs> Michael.
No.
Jules.
Tutaj Kaufman, jesteśmy w...
Nie atakuj na miejscowość, utrzymaj się na pozycji, żeby wróg nie, nie podszedł do skrzyżowania.
Zobaczcie, bo Michael sam biegnie.
Niestety nie mogę ze względu na to, iż jakaś banda innych ludzi, z którymi nie mam kontaktu, wbiegła już do miejscowości.
Ach, to są twoi ludzie?
Staram się to ustalić.
Zrozumiałem.
Tak, zostaliśmy poskładani, gdzie mamy się udać albo co mamy robić?
Okej, przeskoczyć i po lewej stronie drogi, po lewej stronie
W takim razie Cezar, ustal tak najszybciej, możesz nawet ruszyć do ich, na ich pozycję i ustal, kto to jest.
Martwi cywile.
E, dotrzyjcie do nas, jesteśmy na C jeden.
Anton, jak status, bo... Berty?
No Berta jest opanowana przez medyka, medykowi się skończył medykament i
Dobra, Jules, leć, leć po nich, zawróć i leć, a reszta po lewej stronie drogi. Zabezpieczamy pojazd i nami.
Przed
To nie do nas.
No, nie, nie, zawróć koło mostu, dojdźcie do mostu i sprawdźcie te zabudowania przy nim.
A, dobra, spoko. Za mną.
Reszta ci zostali przy pojeździe, lekko do przodu podskoczymy.
Henryś, tutaj Berta, Berta gotowa.
Zrozumiałem.
Słuchaj przeciwnika blisko.
Tutaj wodę dotarliśmy do Blaszaka. Mamy udać się do zabudowań w głąb na północny zachód.
Czekaj, zaraz do was dojdę, powiem ci, co robić dalej.
Przyjął.
Pojazd wychyl się lekko do przodu.
Berta, ubezpieczaj na północ i wystaw czujkę na południe. Anton, przygotuj się do wyjazdu.
Nie żyje.
Berta przy...
Tutaj Kaufman, mój medyk
Pojazd przed nami pełno piechoty.
Się udać?
Zabierz medyka i wycofaj się.
Na drodze stoi.
Potwierdzasz? To wróg?
Idę, idę sprawdzić znowu punkt jeden
Tak.
Czy mam pozwolenie na tworzenie ognia?
Tak, spalcie to.
Tutaj Ida przyjąłem, wykonujemy.
Wodny, macie tam zabitego dramata, tak?
Tak.
Okej, wszyscy ma.
Leży z lewej strony drogi.
Tak, ten dramat.
przed y, mostem.
Berto, zająłeś pozycję?
Okej, podskoczcie do mnie na stację benzynową, reszta pojazdu tam trzymać po prawej. Mamy od stacji benzynowej ciężarówkę i wroga.
Berta, tu Heinrich, zająłeś pozycję.
Tutaj Berta, Trzymamy północny zachód, jedna czujka na południu.
Okej, przyjął.
Rozumiałem, w takim razie Anton, Anton, ruszaj przez pu- białe punkty do punktu A osiem, zajmij skrzyżowanie.
Okej, zrozumiałem.
Cezar, cały czas utrzymujesz punkt C pięć.
Tutaj Cezar, zająłem punkty C pięć, Ja osiem oraz stację benzynową i kompleks na północny zachód od niego. Trzymam je, wiążę przeciwnika na zachodniej stronie z, z wrogiem. Mamy tutaj dwóch zabitych, e, nie naszych.
Rozumiałem. Rozumiem, znaczy naszych, w sensie nie swojej drużyny, tak?
Tak jest. To jeden z nich to prawdopodobnie Brama, który pierwszy wziął e, przyczółek.
Headshot.
Dramat zabity?
Jeszcze jeden.
Okej, Michael, obstawiłem ludzi na lewą
Wedle nieśmiertelnika trzy, dwa, jeden, ognia.
Ida dla Heinrich.
Okej.
Ja magazyn.
Okay. Wstrzymać ogień, wstrzymać ogień, nie widzę. Pokryć co najwyżej samochód jeszcze.
Robimy kółeczko na Vincent. Vincent jest czyste, spokojne.
Przy samochodzie, przy samochodzie.
Darek?
Za samochodem jeden.
Powtarzam, Ida dla Heinrich. Vincent jest czyste, spokojne, wszystko gra.
Okej, wszyscy stali?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Sala. Kurwa, między nogi dostał.
Przy samochodzie jeszcze, pokryj samochód.
Ładuję.
Po prawej flance, ten budynek co wcześniej mówiłem. Na jego prawej flance się wychylają.
Tam dziurę widzicie?
Tak, jeden w dziurze, dwa, więcej w dziurze. Koło tamtego budynku, pokrywać go ogniem. Jeden jest na prawo od tego budynku, właśnie wstał, drugi na lewo w dziurze. O dwóch, dwóch na prawo.
Ładuję.
Jeden zdjęty, drugi się schował.
Dostał.
Gdzie wychylam się?
Okej, przy, na prawo od tego budynku jeden gościu biegnie, chyba ze strzelbą snajperską.
Tutaj Anton, jesteśmy na wyznaczonej pozycji, obserwujemy miasto.
Dziura, jeden w dziurze.
Dziura schowany.
Tutaj Hanisz przyjąłem.
W dziurze nie ma nikogo.
Okej, pokrywajcie to ogniem, spoiler e, za mną.
Po prawej był.
Hmm?
Odpowiadają.
Jak sytuacja? Okej, jest miejscowość na północ. Marcman, obserwuj miejscowość.
Obserwuję.
Ja wyjrzę na drogę. Okej, na południu nic nie widzę.
A to zamelduj, gdy będziecie podchodzić pod miejscowość.
Już jesteśmy przy pierwszych zabudowach.
No to dobrze, to zajmijcie miejscowość, miejscowość zostanie zajęta.
Prawa, prawa, przy
Wykon...
Ale mi się dostało.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Pokrywać ogień, pokrywać ogień. Ramat, jeśli możesz, walnij tam granata.
Wodny.
E, wodny.
Idę z za Heinrich.
Idę, zgłaszam.
Flankuję nas.
Idę wykonać zwiat nad e, miejscowością Celle, Kleine Heilen i Hechlento.
Uważajcie na nas.
Tutaj Anton, proszę, żeby wszyscy wstrzymali ogień na miejscowość Hampurchen. Będziemy się tam przemieszczać, nie strzelajcie.
Ida, wykonuję.
Zatrzymaj ogień na e, miejscowość Hampurchen.
Tu Cezar nie mogę wykonać, jestem w kontakcie ogniowym z przeciwnikiem, który do mnie z tej miejscowości strzela. Jest to wschodnia część.
Okej, to widzimy i na plecy, tylko błagam was, nie odstrzelcie nam dupy.
Zrozumiałem. Panowie, ograniczamy ogień. E, przenieść się na lewą stronę drogi. E, będzie tam wchodził Anton, nie możemy ich odstrzelić.
Mamy kogoś w lesie na dwadzieścia. Uwaga.
Strzelać tylko do potwierdzonych celi. Okej, nasi są na skrzyżowaniu już, nasi na skrzyżowaniu.
Widzę ich.
Anton, Anton, będziecie mieli przeciwnika prawdopodobnie bardzo blisko w lesie na południowej stronie, koło punktu budynek pięćdziesiąt.
Okej.
Mało amunicji.
Weź ode mnie z plecaka.
Okej.
A jeden magazynek jak chcesz.
Nie mogę plecak. O.
To ja?
Okej, nasz jeden przy stodole, wstrzymać.
Wziąłem dwa.
Potwierdzam, widzę.
Jeszcze do plecaka zagląda.
No nie no, sprawdzałem, czy to był plecak, czy to drugi.
Tak, tak, mam pełno.
Warto po prostu podjechać po linii lasu, żebyście mieli kontakt wzrokowy z miejscowością.
Okej, zbiórka na lewo i skaczemy do zabudowań przez to pole. Za mną.
Prawo.
Tyłeczkiem też zalotnie kręci.
Będzie co do kompilacji dodać.
Sąd, zostaniesz zaraz skrętu szyi.
Ups. To przez tą blondynę.
Ona nie jest świadoma.
Czego?
Berta, czy już zajmujesz miejscowość?
Ano tego,
Nie potwierdzam, mam minus jeden, prawdopodobnie.
że iż, ponieważ